Idą żołnierze przez krakowskie przedmieście do grobu nieznanego żołnierza, a tam widzimy Pałac Prezydencki. I jesteśmy tutaj właśnie w pięknym, stylowym lokalu. Rozmawiamy z Andrzejem Hadaczem. Wracamy do tematów, które Państwo już poznaliście. Przypomnę, że na Neonie dwadzieścia cztery pojawiła się informacja o tym, że w sieci, tygodnik w sieci otworzył kolejny etap wojny z krzyżem. Ustosunkowałem się do takiego bardzo znaczącego artykułu Cyngiel Władzy. To jest właśnie, to jest właśnie ta gazeta. O, tak to wygląda. Tutaj widzicie Państwo, odsyłam do tego artykułu, on jest bardzo ważny, jest dużo wątków. No i na koniec obiecałem, że merytorycznie się zajmiemy szczegółami. Przypomnę, jak to brzmiało. Otóż, otóż jest tak napisane. Marek Pyza i Marcin Wikło, dziennikarze, piszą, zawód prowokator, i piszą tak. Według e, wielu opinii twarz Andrzeja Hadacza mogła zdecydować o wyniku wyborów w dwa tysiące jedenastym roku. Najbardziej agresywny z prowokatorów, który, którzy pojawiali się pod Smoleńskim Krzyżem na krakowskim Przedmieściu, zagrał w spocie Platformy Obywatelskiej. Potem został zapiewajłą na Paradzie Równości, wciąż jako obrońca krzyża. W cudzysłowie obrońca krzyża, krzyż przez małą literę. Wreszcie na każdym kroku obściskiwał się z Bronisławem Komorowskim w czasie kampanii, by na finał wszcząć burdę w najbliższym otoczeniu Andrzeja Dudy. Tu ciekawe, nie piszą zaatakował Andrzeja Dudę, tylko wszczął burdę w najbliższym otoczeniu. To zaczynają się już niuanse zmieniać, to jest bardzo istotne. Podejrzewam, że ludzie tego nie wychwytują, a trzeba im zwrócić uwagę. Właśnie dowiadujemy się, że najsłynniejszy prowokator mm, mm, ostatnich lat miał działać na zlecenie polityczne. Tym właśnie zajęła się prokuratura. Okazuje się, że nie prokuratura, tylko C B A, Centralne Biuro Antykorupcyjne. Po tym artykule, artykuł ujawnił się, pojawił się, zaraz zobaczymy, o tutaj Państwo macie, dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące piętnastego, to była sobota, chyba nie, to nie, to jeszcze, to jeszcze nie wtedy. I po tym ja umieściłem następny artykuł, kiedy się okazało, że Andrzej Hadacz zniknął, zaniepokojony tym, że, że Andrzej Hadacz, Andrzejowi Hadaczowi mogło coś się stać.
To było po śmierci Kulczyka, po prawdopodobnej, domniemanej śmierci Kulczyka. Zadałem pytanie, czy Andrzej Hadacz zniknął tak jak Kulczyk. No i y, ujawniłem tą informację, że oficer armii izraelskiej namawiał Hadacza do ataku na Dudę. To była istotna informacja, bo na, na za, dwa dni po tym zgłosili się do mnie, y, zgłosił się do mnie pan podający się za mm, oficera Centralnego Biura Antykorupcyjnego, który chciał mnie przesłuchać. Zostałem przesłuchany. Oczywiście dla dobra śledztwa nie będę mówił wszystkiego, natomiast zwracam uwagę, że mieliśmy, mamy do czynienia z rzeczą niebywałą. Manipulacji w otoczeniu ludzi kandydujących na prezydenta dokonał człowiek, który, jak powiada, jest oficerem armii izraelskiej. To jest istotna informacja. Myślę, że to nie powinno się skończyć na C B A, powinno się skończyć na kontrwywiadzie wojskowym. Natomiast obiecałem Państwu, że się ustosunkujemy do wszystkich tych kłamstw, Wikły, półprawd, Wikły i Pyzy. Panie Andrzeju, wraca Pan do Polski, czyta Pan ten artykuł, proszę wziąć gazetę do ręki i co? Jak, co Pan czuje?
No i co czuję? No, przede wszystkim e, muszę się odnieść, bo jednak trzeba się odnieść, że są to skandaliczne, kłamliwe wypociny, które ci dwaj dziennikarze po prostu robią zamęt społeczeństwu tylko po to, żeby nakład ich gazety śmieciarskiej, podejrzewam, że źródeł, źródło finansowania to są właśnie te pieniądze W S I, które zostały ukradzione po rozwiązaniu służb W S I, kiedy Macierewicz rozwiązywał, bo jak, z czego ta gazeta ma kasę? Za, z czego się utrzymuje? Kto to finansuje? Źródło pieniędzy skąd? Ze skoków? Może ostatnich, które trzy miliardy ukradli pisowcy? Jak to jest możliwe, że y, inwigiluje się normalnego obywatela? Inwigiluje się, bo można powiedzieć, że wygląda na to, że inwigiluje się mnie, prześladuje, podsłuchuje w sposób perfidny i nielegalny. To są...
Wie Pan co, Panie Andrzeju, ale jednak pozwolę sobie powiedzieć, że Pan nie jest takim zwykłym obywatelem. Pan bywa w różnych ważnych miejscach, spotyka się pan z ważnymi osobami.
Zgadza się.
No, myślę, że jednak jest Pan słynną osobą, celebrytą i tutaj czy nie było tak, że podczas tych pięciu lat ostrej kampanii informacyjnej, ostrej walki o krzyż, czy nie było tak, że podchodzili do Pana ludzie pełni złych intencji i pana do różnych złych rzeczy nakłaniali?
Nie, nikt, nikt mnie do złych rzeczy nie namawiał, nikt mnie nie, nie inspirował, nikt mną nie sterował. Natomiast kierowałem się tym, co mówi Kaczyński. Słowa wypowiedziane tak brutalnie, można powiedzieć, że kula w łeb Komorowskiemu albo Tuskowi, to one zostały spowodowane, powiedziane po tym, jak Kaczyński sam inspirował mnie, że Komorowski zamordował prezydenta Kaczyńskiego. I ja jako zwykły obywatel niemalże uwierzyłem w to i dlatego tak się odniosłem. A to, ten wyraz tutaj, proszę zobaczyć, te uściski, to są po prostu przeprosiny moje, bo one, te oskarżenia pod adresem prezydenta Bronisława Komorowskiego były niesłuszne, wręcz kłamliwe. I w ten sposób chciałem wyrazić publicznie, przeprosić prezydenta, bo nie miałem tej możliwości zrobić sobie konferencji prasowej i powiedzieć to publicznie, że przepraszam prezydenta.
Przeprosić.
To są moje przeprosiny.
Czyli w taki multimedialny sposób, żeś skwitował tamte zdezinformo- bycie zdezinformowanym z dwa tysiące jedenastego roku.
Dokładnie. W ten sposób mogłem... Dokładnie.
Ale sięgnijmy do tekstu.
Tak. Mhm.
Ja wyłowiłem taką sprawę, która jest na samym końcu. Otóż, otóż wydaje mi się, że pan Wikło i Pyza...
Żydzi.
Yy, słucham?
Żydzi. Przecież to są Żydzi. Oni mają nazwiska pozmieniane. I ten jeden, i ten drugi. Przecież to są Żydzi.
Aha. Otóż, znaczy, no akurat...
Oni, bo, bo dwie grupy żydowskie w tej chwili na rynku działają u nas w Polsce. Jedna była przy prezydencie Bronisławie Komorowskim, a teraz druga jawnie się ujawnia przy prezydencie Andrzeja Dudzie i pani tej przyszłej, przyszłej, nie daj Boże, premier Beaty Szydło. Przecież Łapiński, tak.
Aha, no ja przypomnę, że systematyczna praca Andrzeja Hadacza w sztabie Komorowskiego doprowadziła, no takich, którzy mówią, do tego, że został zdymisjonowany
Tyś
Tyszkiewicz, tak, Robert Tyszkiewicz.
zawału dostał, tak.
To jest ten pan Robert, który podpisywał się odwróconym krzyżem, tak?
Tak.
No właśnie, także, także okazuje się, że tamci, tamtych rozpracował Andrzej Hadacz swoją po prostu uczciwą polską postawą na rzecz powrotu krzyża do korony i na rzecz zablokowania nielegalnych roszczeń izraelskich.
I myśmy... I jeszcze mu...
Proszę zwrócić uwagę na następującą rzecz. W artykule Wikły i Pyzy, w tym artykule, z jakiego to jest, ja zaraz przepraszam, popatrzę, z dwudziestego, dwudziestego szóstego, dwudziestego, dwudziestego szóstego lipca, czyli sprzed miesiąca, Wikło i Pyza nie zająknęli się, że Andrzej Hadacz lobbował na rzecz przywrócenia krzyża do korony. Piszą krzyż przez małe K i nie zatajają informację niezwykle istotną dla, Pola, dla Polaków, że Andrzej Hadacz chciał zablokować nielegalne roszczenia żydowskie, izraelskie.
Że ja pobity zostałem.
Natomiast tutaj, Andrzeju, ty chciałeś coś powiedzieć, że ta osoba, która cię pobiła, nie nazywa się Łapiński, tak? Kto to jest?
Nie, nie, on, to on się po prostu nie nazywa. To jest Żyd, on jest, stał na granicy izraelsko-palestyńskiej i on stamtąd został Przerzucony na, na, na front tutaj do nas, do Polski i on tutaj zmienił nazwisko, ma ski polskie w tej chwili, a normalnie jak, jak się wszyscy przyjrzycie, to zobaczycie. Nawet po nosie.
Ja przypomnę, że tego pana, albo kogoś bardzo podobnego do pana, który pobił Andrzeja Hadacza, ostatnio można widać, można widzieć przy pani Szydło, czyli mielibyśmy do czynienia, to, to jest, trzeba sprawdzić, no może Andrzej Hadacz kłamie, to trzeba to zdementować, przeprosić.
Przy
Natomiast jeżeli się okaże, że rzeczywiście yy, żołnierz izraelski współpracuje z polską panią premier przyszłą, Andrzej Hadacz mówi, nie daj Boże, taką <laughs> panią premier, to znaczy, że mamy do czynienia że z takim faktem, że ziściły się przepowiednie, czarne przepowiednie Stanisława Michalkiewicza, że oficerowie prowadzący przechodzą na ręczne sterowanie.
Łapiński, Łapiński Żyd, tak. Najpierw, najpierw pracował z prezydentem.
To by znaczyło, że jesteśmy w niebezpieczeństwie, że kandydatka Szydło jest w niebezpieczeństwie, trzeba o tym powiedzieć, bo to by znaczyło, że no, w kampanii wyborczej biorą udział obywatele obcego państwa, oficerowie i żołnierze obcej armii, wrogiej armii. To jest bardzo ważna informacja. Natomiast tak, w sieci nie spoczęło Wikło i Pyza, tutaj sięgniemy, Wikło i Pyza nie odstępują, ujawniamy taśmy brudnej kampanii, poznaj kulisy prowokacji przeciwko Andrzejowi Dudzie. Piszą, przyznają się, że dotarli do, twierdzą, że dotarli do taśm z C B A bądź z prokuratury. To ciekawe, trzeba będzie kiedyś wyjaśnić.
Podobno tajne śledztwo.
Podobno tajne śledztwo. Ja podpisywałem papier, że nie mogę niczego ujawnić, a tu jednak się okazuje, że coś wycieka z tego śledztwa. Ciekawe, czyli są, czyli jak ja coś bym powiedział na temat tego śledztwa, gdyby Sendecki coś powiedział na temat śledztwa C B A, to bym poszedł siedzieć.
Tak. Tak.
Dlatego milczę, a tam bardzo ciekawe rzeczy wychodzą. Ja tylko powiem, że osoby, które przychodziły przed Pałac Prezydencki, filmowały wszystko, fotografowały wszystko.
Mhm.
Osoby, które były przed gmachem telewizji, filmowały wszystko, co się działo. Pracowały za polski wywiad i kontrwywiad. Pytam się z tego miejsca, gdzie byli polscy żołnierze, którym płacimy żołd, my, polscy podatnicy, my im płacimy żołd.
Gdzie był? Tak.
Oni powinni wszelkich agentów armii izraelskiej odstrzelić, kiedy oni tam przyszli za szybko, za blisko.
Czemu nas nie uprzedzili? Tak.
To tak powinno być, to, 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 to nie są żarty. Proszę Państwa, ja się pytam, dlaczego jeszcze... Yy, Yy, nie, dlaczego...
Nikt nie podeszedł i powiedzieć, panie Andrzeju, słuchaj pan, bo ten, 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 a ten, a ten, a ten, niech pan uważa, bo to są ci, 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 ci. Nikt nie przyszedł.
Czyli, czyli wywiad i kontrwywiad tam zawalił sprawę na całej linii. I teraz tak, wracamy do tego, co się dzieje w, w sieci.
Dokładnie. W sieci.
Pojawiają się informacje o taśmach brudnej prawdy, taśmach brudnej kampanii, przepraszam. Tutaj są różne wypowiedzi. Jest rozmowa Hadacza z R G. To jest ciekawe, że człowiek podający się za oficera armii izraelskiej występuje jako R, Robert G, ewentualnie Robert S. Jeżeli byśmy ujawnili jego nazwisko, to byśmy poszli siedzieć. Tak, tak działa polskie prawo. Tak działają polskie urzędy. Jeżeli my ujawnimy agenta żydowskiego, który manipulował, to idziemy siedzieć, a człowiek, który był uczciwym człowiekiem, który lobbował na rzecz krzyża i przeciwko roszczeniom żydowskim, pójdzie siedzieć, jeżeli za dużo powie i jest prześladowany przez tygodnik W sieci. Proszę bardzo, w tygodniku W sieci lada chwila mają się pojawić wszystkie te rozmowy. Bardzo ważne, czekamy na to.
Tajne.
Tajne, <laughs> taj, z tajnego śledztwa, proszę bardzo. Świetnie.
My to ujawniamy, bo odtajnili.
I dalej, trzecia strona. Warto sobie to wszystko zeskanować, proszę Państwa, na bieżąco, na szybko. I bardzo ważna rzecz, że o właśnie, czyli Andrzej Hadacz jest pokazany w całej krasie, a ten, tamten pan, oficer armii izraelskiej, jest pokazany z czarnym paskiem na oczach. Czyli państw, prawo państwa polskiego kogo chroni? Zobaczcie. Nie chroni polskiego prezydenta, nie chroni polskich uczciwych ludzi lobbujących na rzecz powrotu krzyża do korony.
Tak.
Kogo chroni państwo polskie?
I Polaka, który przeprasza prezydenta za mocne słowa, bo w inny sposób nie można było tego zrobić.
Tak. Tak, tak, tak. Tak jest, czyli okazuje się, no i cały czas to milczenie na temat powrotu krzyża do korony i zablokowania roszczeń izraelskich. I teraz, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, co tak naprawdę piszą Wikło i Pyza. Zwróćcie uwagę na ten tekst.
Żydzi. Żydzi.
Otóż tak. Ile jeszcze takich głupich zachowań zobaczymy? Czyli tak, jeżeli ktoś przychodzi i domaga się polskich spraw przed Pałac Prezydencki, to ja co to jest?
Tak.
Głupie zachowanie. Ej, dalej.
Czyli wszyscy jesteśmy...
Przygotujmy się na nowe prowokacje. Czyli jeżeli Polacy będą się domagali swoich praw, to według tygodnika W sieci, według pana Wikło i Pyzy, to, to, to jest coś nagannego.
Tak.
Ale tu zwróćcie uwagę na taką ciekawą rzecz, że y, przecież przed Pałacem Prezydenckim było tyle razy, tyle, y, tyle ważnych spotkań. I nagle cały czas te media y, prawicowe, w cudzysłowie, waspowskie, prowaspowskie, piszą o Hadaczu. To Andrzej Hadacz zablokował jedną kampanię, o mało co nie wywrócił kampanii wyborczej Dudy, to Andrzej Hadacz jest jakiś wszechmocny, proszę Państwa. Coś tu nie gra. A gdzie reszta agentów? To, to cynglem władzy jest Hadacz, cynglem PiSu jest Hadacz, cynglem Palikota jest Hadacz, cynglem wszystkich jest tylko jeden Hadacz. To Andrzej, to, to, to ty jakieś tak... To, <laughs> ty powinieneś Jaguarem jeździć.
Nie, wygląda na to, że to ja rozdaję karty i mówię, kto ma być prezydentem, kto ma być premierem. Wygląda na to, że to ja jestem najważniejszą osobą w państwie w tej chwili.